Siemanko, jestem NooBek 271 i witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy znowu na serwerze naszym. Także dzisiaj zajmiemy się pewną rzeczą, ale najpierw w sumie aktualnie na serwerze jest jedna osoba. I tak, gdzieś tu miałem name taga. Jest tu. Idziemy sobie go nazwać. Tutaj pamiętam, że osoba, której robiłem pranka, ma kowadło. Także sobie tutaj pójdziemy. I sobie tam to zrobimy. A mianowicie, jak nie wiem, czy wiecie, ale ten axolotl, prosiłem o wybranie imienia dla niego. I spodobało mi się bardzo jedno imię. A mianowicie Cytryn. Propozycja jednego widza. Dom Pajaca, Dom Pacyny, Dom Bękarta, Bękarta, Pajaca, Pacyny, A, W. Ciekawie. Ciekawie ktoś tu to przemyślał. Dziwne to jest bardzo. Kowadło było tutaj. Tak. I teraz tak. Bierzemy sobie name taga. Wpisujemy sobie cytryn. Jest, zgadza się wszystko. No i sobie bierzemy. Jeden level poszedł. Z 30, ale już jest 30. No, a tu już nic nie ma. No dobra, także w sumie tutaj, póki jesteśmy w tej wodzie, jako takiej. No tak, to są aksolotle. Czy jest tutaj gdzieś jakieś miejsce, gdzie bezpiecznie mogę nadać imię? Czy raczej nie? Dobra, robimy to tu. Hop i cytryn. A, tylko jak ja go teraz... A nie! Ma name taga. Wydawało mi się, że tak to jakoś nie działa. Dobra, niech ta pochodnia tutaj będzie. W sensie... Nie wiem, nieważne. Czy ja te drzwi mogę otworzyć? Zostawimy to tak. To nie moja sprawa. Ja tego nie zrobiłem. Także mamy tutaj cytryna. Tutaj ten wieżowiec się też trochę rozwinął, z tego co widzę. I teraz tak. Idziemy sobie w pewne miejsce, ponieważ jedna osoba na serwerze, bo w tej wiosce już tutaj nie ma villagerów, bo wszystkie zostały wybite przez zombiaki. Ale jedna osoba z serwera zachowała wieśniaka. Zdobyła wieśniaka, nie wiem, zachowała. I dzisiaj się nim zajmiemy. Spróbujemy zdobyć mending tam.
Więc może się uda, może. Tutaj sobie schodzimy, bo tutaj są zombiaki i creepery. I zium na dół. Idealnie wymierzone. I teraz tutaj jest wieśniak, który aktualnie ma Efficiency 5 za stack, no to się nie opłaca. A mówiąc, że tutaj spawner był gdzieś, to okazało się, że on jest... Tu jest ten spawner. On był po prostu dalej. Sobie tutaj zejdziemy na dół. No i tu jest spawner, tylko tak trochę średnio on aktualnie działa. Z tego, co mi wiadomo. Także teraz idziemy sobie właśnie tego villagera ogarniać. Mam przy sobie, tak jak widzicie, trochę papieru. Także sobie już tutaj przygotujemy trochę trzciny, a sobie przygotujemy papier. Przepraszam bardzo. Tutaj będzie 6, no 6 i trochę papieru. No 6, tak 6, 3, 4, nie. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, no prawie 7. Aktualnie to się nie opłaca, także sobie zbieramy. Niech on sobie stąd idzie. I tak. Dajemy mu profesję. I co ma? Aqua Affinity za 8, więc to się też nie opłaca. Co tutaj dalej mamy? Za 6 Loyalty 1, to w ogóle, już Aqua Affinity było lepsze. Co teraz? Bookshelf, no to w ogóle syf. I tak, co teraz? Za 30 Sharpness 5. Ale, no i jak to teraz rozwiązać? Bo teoretycznie każdemu przyda się mending. A Sharpness 5 no to jest tylko na mieczki, siekierkę w sumie potrzebny, także na razie odpuścimy to. I znowu bookshelf. I tak. Teraz, co jest? Curse of Vanishing, klątwa znikania. Klątwa znikania jest dobra tylko wtedy, kiedy gra się na hardkorze. Bo klątwa znikania działa w ten sposób, że jak ktoś zginie, to po prostu item z tym enchantem znika i już jakby nie ma. Więc na hardkorze jak ma się klątwę właśnie, no, jak ma się, przepraszam bardzo, zapomniałem enchantu, Curse of Vanishing, to po prostu to jest tak jak traktowane, jakby tego enchantu po prostu nie było. Także Efficiency 4. Nie no, nie, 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 nie bierzemy. Teraz postawimy i zrobimy jakieś dziwne czary. I zium jest Sharpness 3. Loyalty, ale też 3. Dobra. Co będzie dalej? Bookshelf.
I co teraz? Riptide 2 to jest chyba na trójząb. Ale z tego, co mi wiadomo, nikt go na tym serwerze jeszcze nie ma. Za 14 Loyalty 3. Chociaż Riptide mogło być też na kuszę. Za 15 Channeling. Dobra. Stawiamy sobie Lecterna. I co tutaj mamy? No nic ciekawego. Tego nie przemyślałem. Fire Aspect 1 to jest syf. O ile Aspekt 2. Chwila, chcę odzyskać swój dobytek. Czemu on tam poszedł, w tamtą stronę? Oddawaj mi cytryna. Cytryn, wracaj. Cytryn wrócił. Cytryn jest posłuszny. Oj, tutaj musi być lektern. To niech tu sobie ta pochodnia będzie. I co jest teraz? Znowu bookshelf. Teraz co? Teraz sam syf. Punch 1. Fortuna 2. Fortuny 2 się nie opłaca, bo tu mam Fortunę 3 chociażby. A dwójka jest totalnie niepotrzebna. 18 za Efficiency 3. No to nie najgorzej, ale mogło. Nie no, pięknie po prostu. Pięknie. Powiem tak, pięknie. To jest piękne po prostu. Dobra. Ogólnie osoba tutaj, z którą jestem na serwerze, prosiłem ją, czy mogę nagrać odcinek ze zdobywania mendingu. I mi zezwoliła, dlatego już jej będę za chwilę pisał, że jest mending za 10 emeraldów. No. Ile on tego... A, już chciałem mówić, ile on mi tego sprzeda. Czy już się wylewelował? Nie, dalej się nie wylewelował. Dobra, bierzemy, ile wlezie tego mendingu. Aha, książka. Dobra, piszemy.
Że jest mending za 10. I idziemy po jakąś książkę. Tylko ja chyba nie mam aktualnie książek. No jest zaskoczenie, jest zaskoczenie. Także idziemy sobie szybko po książki. Tylko nie wiem, gdzie mogą być książki, bo ja chyba nie posiadam. Więc trzeba będzie iść znowu tam pożyczyć książki od pewnego osobnika. Bo ja na 90% nie mam. Nie. Tutaj też nie. Tutaj są dwie. Tutaj nic. Nic. Też nic. Też nic. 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 Pusto. No dobra, także idziemy sobie na szybko jeszcze, żeby sobie ten mending załatwić. I tak. Idziemy, idziemy, idziemy. I jesteśmy już blisko, bo tutaj pamiętam, że ta osoba ma książki, tylko to nie... Tu jest w sumie 9, dobra, tyle starczy. Potem sobie sam zdobędę książki. Dobra. Także idziemy sobie już kupić. I coś czuję, że będzie handlowane z tym wieśniakiem. Tylko najpierw będzie trzeba go po prostu ukryć, żeby był tylko dla osób, które chcę, żeby dla nich były. W sensie oczywiście za zgodą właściciela tego wieśniaka. Także poczekamy sobie chwilę. A ja mam w skrzynce jeszcze emeraldy. A jednak nie. Jednak nie mam w skrzynce. Tak mi się wzięło. Także idziemy sobie kupić dwa mendingi póki co. Schodzimy na dół. I no prawie idealnie na sam koniec. Dobra, a więc tak, schodzimy sobie na dół. I kupujemy... A, wylewelował go. Dobra, w sumie kupimy jeszcze te emeraldy. I tutaj sobie kupimy dwa mendingi. No, i tak w prezencie sobie damy tej osobie. Także to będzie w sumie tyle z tego odcinka. Także mam nadzieję, że się podobał. Do zobaczenia i cześć.